Cześć, nazywam się Tomasz Guzek. Zapraszam na mój kanał wędkarski Tomfish, weekendowe łowienie. Witam! Tomfish, weekendowe łowienie. W związku z tym, że miałem w rodzinie małą uroczystość, wiadomo, maj, komunie, jedziemy na spinning w niedzielę na Balaton. Trochę później, tak jak to się mówi, ulotniliśmy się po francusku. Mamy czas. Po południu jedziemy na spinning. No, trochę jest wietrznie, co się tym martwię. No, ale mam takie przynęty, że no wiatr aż tak nie będzie mi przeszkadzał. Chociaż jednego twisterka większego na szczupaczka wziąłem. Ale damy radę. Ale damy radę. Dawno nie łowiłem po południu. Bo ta godzina 17 to już jest, można powiedzieć, że już popołudnie jest. Zobaczymy, co dzisiaj będzie. Mam nadzieję i idę na pewną bankówkę. Tam, gdzie zawsze łowię ryby. Znaczy drapieżnika. Mam nadzieję, że dzisiaj też uda mi się złowić. Wziąłem wahadłówkę ciężką. Wziąłem paproszka. Wziąłem cykadę. No i tego dużego twisterka. Zobaczymy, jakie będą wyniki. Dobra, to jedziemy. Na razie.
Ale my się.
Pamiętasz? To ja napisałem
Nic.
Pan na co łapie?
Na przynęty sztuczne. No. Skończyliśmy dzisiejsze łowienie. Myślałem, że będzie wiatr przeszkadzał mi trochę bardziej niż to było. Nie przeszkadzał. No w miarę szło łowić. W miarę szło łowić. Dostałem okonka. No co prawda na paproszka małego 13 cm. Ale jest. Dobrze, że chociaż ryby żerują. Drapieżniki. Wczoraj na fiderka ani, znaczy no ani, takie delikatne branka były. Ale dzisiaj byli tam też goście, którzy byli co prawda nie w sam Sieczynku, tylko byli w innym miejscu, na kanale bydgoskim. To tak posłuchałem tak między nami. I też nie mieli ani brania. No to czyli ryba jeszcze ta białoryb nie żeruje. Myślałem, że jakiś błąd popełniłem w zanęcie, przynęcie. Nie, nie, muszę stwierdzić wam, że niestety wczorajsze łowienie to było, że żerowanie ryb było słabe. Zresztą sprawdzałem w moim kalendarzu wędkarskim, było na czerwono, brania słabe. Także jedna pociecha. Wracając do dzisiaj, Dobrze, że chociaż drapieżnik żeruje. Małe, bo małe, ale jest. Można tą radość ciągnięcia tej ryby czuć. No cóż, za tydzień tak samo w sobotę, już normalnie w sobotę jedziemy na Balaton i skoczymy sobie do Borówna. Pamiętajcie, piszcie pod filmem, co wam pokazać, co wam opowiedzieć. Subujcie mój kanał, paluszek w górę, paluszek w dół i nie siedźcie w domu, idźcie na ryby. Tomfish, weekendowe łowienie. Do zobaczenia za tydzień. Hejka!